Dobrze, moi drodzy, żeby nie było tak, że z tym filmu nie było, tak, a wiecie, że ja z takich rzeczy robię filmy, tak, a ogólnie tego filmu w ogóle nie miało być, bo ja go nie miałem w planach tak zrobić, no, ale jednak zdecydowałem zrobić, tak, dlaczego by nie, dlaczego by nie, dla ciebie, dla was, dla siebie, tak, zrobię filmik, tak, można powiedzieć takie bieżące, tak, bieżące rzeczy na temat Wodnej Lilie, Tchóni i Weselitą, czyli z tych kartek, tak, to co mam tutaj zapisane, tak, wie-, wiemy, że wy macie z nimi posty, sety, tak, relacje i tak dalej, tak, macie na stronie, macie na Instagramie, macie na YouTube, tak, ja wiem, ale w setach i osobno, zachęcam do zobaczenia, ale filmiku z kamery jeszcze na ten temat nie było, tak, a wiecie, że fizycznie coś takiego musi być, prawda, bo to też jest ważne, a wiadomo, że na YouTube ten filmik wtedy będzie wydany, tak, nie, niekoniecznie teraz, tak, bo teraz nie mogę pewnie wydawać jeszcze, ale przed spaniem ten filmik będzie jako wydany na YouTube, to bo ja go nagrywam teraz, oczywiście, ja go nagrywam teraz, ja wiem, ale ja go wydam dopiero przed spaniem, jak będę mógł, tak, bo, bo wiecie, że wczoraj wydam utwory na Wodne Lilie, więc wiadomo, że dziś teraz nie mogę nic wydawać na YouTube pewnie, więc ten filmik, tak, co teraz robię, tak dla was z tego, tak i z tego, tak, to go wydam na pewno, spokojnie, tak, to nie, to nie zginie, tak, na Instagramie też on będzie, ale, ale to na pewno nie teraz, dobrze, okej, bo ja to nagrywam teraz, ale, ale wydam na później, za, za parę godzin, dobrze, okej, okay. Dobrze, bo oczywiście tam mm, dobra, by się piekło, tak? No, to nie do was, nie, to nie do was, no, bo tutaj e, szklanka pajacowała i nie wiem, kiedy do piekła na go. Robimy na pytony siatkowe. No. Nie da się. Zawsze coś, nie wiem. Ja to nie do was, tylko do, do kubka, do tabletek, nie, one muszą pajacować, muszą tu latać, nie? Bo tutaj one są, a muszą tu pajacować, nie? Nie wy, tylko one, nie? No. Nie wiem. Zawsze coś. No. Dobra. Mniejsza o to, tak? Bo ja tu słucham sobie tej płyty, te Halcyon Days, to wy wiecie, tak? Oczywiście. Ale słuchał będę za chwilę, jak skończę ten odcinek nagrywać, tak? To wtedy będę słuchał, a to nie zginie, tak? Bo ja wiem, przy jakim utworze jestem, więc spokojnie, tak, to nie zginie. Ja wiem, w jakim utworze jestem. Mm, włosy będę musiał dzisiaj umyć, tak? Włosy ogólnie będę musiał dzisiaj umyć, bo wiecie, że one są tłuste, tak? A wczoraj ich nie myłem, więc muszę je umyć dzisiaj. No dobra, z ogólnej rzeczy to chyba tyle, bo jeszcze jedynie to, tak powiem wstępnie, ogólnie tak, jedyna rzecz na ogół jeszcze jest taka, tak, że na Instagramie dzisiaj jest postów nie ma, tak, bo ja przekroczyłem limit, tak, w nocy, więc to, co macie na Instagramie z postów, tak, setów i niesetów, to macie jako materiał na dzisiaj, tak, czyli dzisiaj już nie dawał nic nie będę, tak, czy ja będę robić zdjęcie, tak, będę robić zdjęcia, ale dawał tylko nie będę, bo nie mogę, tak, ale jako relacje, jako sety i niesety, ja to dam jutro, tak. Czyli dzisiaj macie, na dzisiaj macie to, tak, oczywiście, a jutro będą inne rzeczy, czyli, czyli to, co ja robię, tak, wtedy ja to będę dawać, tak. Nie dzisiaj nie, ale jutro tak, dobrze. Na YouTubie oczywiście coś z tego będzie, na pewno. No i to chyba wszystko, bo, bo, bo wczoraj macie sześć postów typowych, tak, wiadomo, sześć typowych, jeszcze siódmy typowy, tak, chociaż nie, tak typowe cztery, tak, na trzy, cztery na pewno typowe i trzy twórcze, jak nie cztery, prawda? No właśnie, bo trzy typowe.
I, i, bo, bo sorry, że jak się mylę, sorry, ja nie chcę was wprowadzać w błąd, ale ja na, bo ja na, bo ja dałem wczoraj zarówno i typowe, i twórcze, nie? Twórcze są ważniejsze oczywiście. Twórcze macie też na stronie, tak, jak do zobaczenia, i na Instagramie też macie jako sety, niestety, dobrze, twórcze do zobaczenia. I to chyba tyle, nie? No. To już inne rzeczy rzeczami oczywiście, ale to z tych ogólnych rzeczy to wszystko, a bo to, co dzisiaj będzie z postów na YouTubie, to będzie, tak, to ja to dam, tak, bo, bo ja dzisiaj ogólnie nagram cztery utwory, tak, bo będę mówić o tym oczywiście, ale ostatnie cztery utwory, tak, ostatnie cztery, ja za, ja za jakiś czas będę nagrywać dla was, tak, ostatnie cztery utwory nagram, tak, wtedy ja je na pewno wydam na YouTubie, e, tak, więc dzisiaj jeszcze posta linkowego z albumem Woda nie uniwersytet nie będzie, tak, bo nie będzie, ale sądzę, że jutro, tak, albo pojutrze już yy, to, co będzie z tego albumu, to będzie, tak, i wtedy będziecie mieli do słuchania całą płytę, tak, edycja. Też robimy na pyton, tak, siatkowe. Też robimy na wąsaki? No. Znowu coś, nie? Włosy, nie? Włosy. Bo tu włoski muszą pajacować włosy, widzicie, nie? Widzicie, nie? No. Włoski muszą latać, nie? Jak zawsze. No właśnie. Weź się nie denerwuj, nie? Ale nie na was, tylko na to, nie? No. Za chwilę coś. My robimy na... My robimy na tak, tak, tak. O północy. Na go. Już czas. No. Będzie spokój. Pytony siatkowe dzisiaj wizytówką. No. Miałem wyjście pytonu wizytówkę, tak? Im, im, nie wam, tylko im. A może święty wąsaki i koniec. Nie wiem. Dobra, więc oni wąsaki i pytony, natomiast e, e, kończymy tą erę, tak? I przechodzimy do tej rzeczy, tak? Bo, bo poprzedni filmik, tak, tam dotyczył tej właśnie tego, właśnie tych dziewięciu utworów, tak, wydanych na to, a to jest jakby taka kontynuacja, dwójeczka, tak, tego materiału, tak jakby taka kontynuacja, nie miało tego być, no ale jest, bo tutaj jest sześć utworów, to jest dziesięć, tak, bo najpierw było to, tak, a potem było to i potem było to, nie, dobra, bo ja to inaczej nagrałem, inaczej wydałem, ale ja to tak jak, tak jak nagrałem, tak, tak jak przygotowałem, tak właśnie, tak jak jest na tych karteczkach, tak fizycznie, to tak właśnie było nagrane i wydane i tak dalej, tak, dobrze, no i to tyle, tak. Bo z postów na YouTubie dzisiaj będą na pewno sześć postów na pewno będzie, sześć typowych postów, tak, sześć postów ogólnych, tak na pewno, w tym jeszcze siódmy, jak mi się uda. Jak się mi uda, to jeszcze dam siódmy, tak, bo sześć na pewno, a czy siódmy będzie, to zobaczymy, tak, bo wczoraj macie siódmy, wczoraj macie siódmy, siedem postów, tak, oczywiście zachęcam do zobaczenia. A czy dzisiaj będzie siedem postów, zobaczymy, tak, bo bo twórczy, bo twórczy na pewno będzie na temat tego, na temat tych utworów, nie? Czyli cztery utwory na wodę nie, nie, to wy wiecie, nie? Okej, dobrze. Że jak ja to przygotuję, tak, nagram, przygotuję, tak, wtedy ja to na pewno dam na stronie, tak, na YouTubie to też będzie wtedy. I to wszystko, tak, dobrze? No, to powiedziałem, to powiedziałem, to powiedziałem, tak, to powiedziane, ogarnięte, tak, co zamykamy, to zamykamy, to zamykamy. Na Instagramie macie dzisiaj te materiały, to co macie, tak, dzisiaj już nie więcej nie będzie materiałów na Instagramie. Na stronie macie to, na YouTubie macie to, tak, na stronie wiecie, że macie tylko twórczość, tak, to wy wiecie.
Zresztą fizycznie w Uniwersytecie macie, tak, na stronie jako produkt wydaniowy. Inne rzeczy też to macie do tego wariantu, tak, to macie, to macie, to macie. Deszcz oczywiście pada teraz, nie? Widzicie? Rozpadało się, nie? No właśnie, cóż. Taka pogoda, nie? No właśnie. No dobra, to tyle. Tak, możemy lecieć z tym. No. Bo jakie najważniejsze wydania są ważne, to wiadomo, są tak, są Evanist, tak, dobry fakt. Czytam jeszcze Lud from the World, tak, to są najważniejsze R, ale oczywiście Wodny Brzeg, właśnie Wonalia też, czy czyste, czy czarne, to są najważniejsze ery, tak? Ale oczywiście ewolucja, etapy from the World, czy hypertefekcje, czy obcięcie zasady życia, to też są ery życiowe, tak? Bo dla nich są covery, są nie covery. Zresztą wydane te ery jakieś były, tak, tam w wariantach i osobno, więc zachęcam do streamingu tych er, tak, o nich mówił nie będę, wiadomo, tak, ale zachęcam do słuchania etapy, ewolucja, czy tam jeszcze Wodny Brzeg też, nie? Bo to, bo tutaj ery też są warianty, fizycznie one będą, spokojnie. I to wszystko, tak, bo z wersją tak wiecie co będzie. E, tutaj o tej erze mówił nie będę, tak, tutaj mówię o tym, czy pragnę powiedzieć, czyli to tutaj, tutaj, tutaj po prostu wam podam to, co macie na kartkach, nie na fizycznie, fizycznie wam dam, nie, w postach i relacjach, nie, i setach i niesetach. Następne sześć tracków na wariant jest gotowe, tak, czyli nagrane out now na YouTube, tak, to macie wydane, tak, zresztą wczoraj wydałem dziesięć, tak, ostatnio dziewięć, tak, dwa dni temu dziewięć, dziesięć, dzisiaj wydam cztery ostatnie, tak, utwory, dziesięć oficjalnych, bo to jest jedna rzecz, tak, sześć oficjalnych tracków, tak, na wariant Wolnej Uniwersytet, tak, natomiast to jest jedna rzecz, tak, z tą kartką był set, więc rozumiecie, dziesięć oficjalnych tracków, następnych tracków na wariant Wolnej już wyszło, tak, czyli available now, prawda, czy out now, stay here, tak najbardziej, stream here, tak najbardziej, tak, bo te utwory są wydane, tak, wczoraj wydałem je wszystkie, tak, więc spokojnie, bo to co ja nagrałem, tak, do tej pory, tak, z tego wariantu to, to wszystko wydałem, to co chciałem, tak, zresztą wyświetl- z wyświetleniami też były posty, relacje, tak i tak dalej, więc wiem, że wy słuchacie, wiem, że oglądacie, tak, oczywiście. Inne rzeczy też, tak, bo są tak, czy tam dobry fakt, ale zachęcam do tych rzeczy, ale, ale to też słuchacie, więc bardzo mnie to cieszy, bo mimo że materiał jeszcze nie wyszedł w całości, to wiem, że słuchacie tej, tej, nie, ep, epek też, tak, tylko mi chodzi tej ery, nie, tego, tego wariantu, nie? Bo to jest akurat wariant z okazji drugiej rocznicy wypada płyty, wiecie, jakie dwudziestego czwartego lipca, nie wiecie, no. No w ten dzień zapowiedziałem dla was tą, ten wariant, nie? No właśnie. Z tej okazji właśnie to jest, nie? Stworzone, no. Dobra, to jest to, tak, jeszcze trzecia rzecz, że niniejszym ogłaszam, że cztery kolejne tracki, tak, do wariantu Two News Edition zostały już nagrane out now, tak, czyli available now, tak, oś, cztery tracki, czyli tutaj cztery, tak, tutaj dziesięć, tutaj sześć, tak. I to chyba tyle, bo to macie o wydane, tak, to macie wydane, tak, to macie wydane, tak, czyli razem szesnaście, dwadzieścia, no ja wydam około dziewiętnaście, tak, bo dwadzieścia jest dziewiętnaście wydanych, tak, a pięć jeszcze jest niewydanych, ale Jak, jak ja to nagram, tak na pewno za, dzisiaj, to wtedy ja to na pewno wydam dla was przed spaniem, tak? Czy zanim, zanim ja pójdę spać, tak, to ja, to ja te utwory na pewno wydam. Teraz nie, ale bo ten filmik też będzie przed spaniem dopiero, tak, ale e, spokojnie, te materiały będą na pewno przed spaniem, tak, zanim pójdę spać. My też robimy dzisiaj na taka taka, nie pot, no, też na rozebrać na łącaki brazylijskie, tak na go, goła dupa do betonów, jo, do dżungli, halo, oj, w komarów, no, robimy mrówki postrzałowe, siurkiem, no. Do potu, nie? Do potu. To nie do was, tylko do potu, nie? Bo on chce iść siurkiem w mrówki widać, nie? No. Nie wiem. Nago do dżungli, tak? Koniecznie. Z włosem. No. <laughs> No. No dobra, więc to wszystko, tak? I bo to, co chciałem na tym filmie powiedzieć, to powiedziałem, tak? A poprzedni filmik tam z tymi... Gdzie, nie, nie, nie dziewięcioma, tylko... Już pamiętam. E, coś tam było, nie? No właśnie. A, dziewięć, dziewięć taków, dziewięć taków, no właśnie. No ten filmik macie do oglądania na YouTube, na Instagramie, tak, wydany wczoraj na Instagramie, na YouTube było ostatnio. Zachęcam do zobaczenia, tak, to tam jest i to wszystko, tak, bo to out now, out now, out now, wszystko tam jest, tak, to macie resztę materiału dogram dzisiaj, tak, dogram, tak, te, te materiały, co będą z tego, tych ostatnich tracków, to będą takie, je wydam na pewno, tak jak będę mógł i ten filmik był taki, taki dodatkowy, tak, bo w ogóle nie miało go w planach mieć, no ale zrobiłem to, zrobiłem ten filmik, tak, przynajmniej jest, prawda, no właśnie. Bo inne rzeczy tam macie, a to co chciałem na tym filmie powiedzieć, to powiedziałem, tak, bo, bo to wiadomo, że to już wariant wychodzi i teraz, tak, bo jak mi się uda, tak, to dzisiaj przed spaniem, tak, ja ten wariant do końca na, nagram, wydam i wtedy będzie postlinkowe, tak, setowe, niesetowe, tak, zresztą tak, tak, tak w przypadku każdego wariantu, nie? E, dobrze, no i to wszystko, tak, no. Tyle, tak, dziękuję za uwagę, tak. Oczywiście fizycznie ten wariant do kupienia jakiś będzie z jakąś folią, tak, bo mówię o wydaniach oczywiście, a utworach, tak i tak dalej, a wiecie, że fizycznie ten wariant w osobnym pudełku będzie w O D L, tak, C D, kasetka, torba, tak, dwadzieścia cztery traki, jakiej folie, tak, zapis, że tu chodzi z tym, bo to i to, że ma to i to, tak, o fotki środku, tak, wiecie, że na wariant winowy, kasetkowy to same, tak, tak jak macie ten wariant wirtualny na stronie, tak, jako produkt, tak, będzie właśnie fizycznie, tak, tylko winyl, C D, kasetka, folia naklejka dwadzieścia cztery, tak, na C D dwadzieścia cztery, na kasetce dwadzieścia cztery, tak, na winylu C B dwanaście tutaj, dwanaście tutaj, tak, dobrze. Bo, bo za bo do okładki albumowej tego wariantu też będzie, tak, bo, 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 bo cały zestaw to cały zestaw, tak, bo filmu montażowego do wydania nie ma, tak, bez przesady, ale no, ale pudełko i set, tak, zestaw do tego, tak, to będzie, tak, bo do wyceny okładki, bo wiecie, że, że, że to standard C D, tak, w O D też będzie bez torba, C D, min, kasetka, tak, i jeszcze dwadzieścia nagrania, tak, i chyba wizytówki mi się wydaje, a jak nie wizytówki, to reszta, nie, no właśnie. Na razie czego Out Now jest tej opisana płyta i zachęcam oczekiwania, bo ta era do końca wyjdzie, tak, wtedy będziemy mieć wariant do słuchania, nie? I fizycznie ten wariant do kupienia kiedyś będzie, bo to jest album, tak, to jest płyta, tak, to jest wariant oczywiście, ale to jest album, tak.
Tak jak w przypadku E T P, to są płyty, to są warianty, to są, są albumy, więc fizycznie to będzie, tak? Z etapów też wszystko fizycznie będzie, więc to wy wiecie, nie? No. I to tyle. To bez serduszko oczywiście. Kończymy, tak?